Panie muzykancie, prosimy zagrać walca, bo my druchenecki posłyby do tańca.
Postanowiłem odszukać odpowiedzi na pytanie, kim tak naprawdę jestem. Podążając za muzyką, wyruszyłem na ziemię moich przodków, na Kurpie. Nie wiedziałem, gdzie dokładnie zmierzam, ale zaufałem, że ścieżka, którą kroczę, jest mi przeznaczona. Otworzyłem umysł i słuchałem tego, co świat ma mi do powiedzenia.
Rozgrzałyby nogi. Tyś do mnie przyjeżdżał, bom ja ci kazała. Przed takiego chłopca ładniem się ubrała. Tyś do mnie przyjechał, bom ja ci mówiła. Przed takiego chłopca piękniem się umyła.
Czekałam na ciebie, chłopcze. Kurpiks, Kurpiks. Dorośnij wreszcie, chłopcze. Chcesz wiedzieć, kim jesteś? Jesteś Kurpem. Twoje nazwisko to Kurp, przekazywane z dziada pradziada z pokolenia na pokolenie. Zachowaj tą tradycję. Wróć do korzeni. Zapomnij o Kurpiksie. Trzymaj. To ci się może przydać. Idź i graj ludziom tak, jak nikt jeszcze tego nie robił.
Um, um, excuse me, Mister Kurp. Mister Kurp.
W czasie podróży odnalazłem wiele odpowiedzi, ale najważniejszą z nich okazała się muzyka.